Ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski. Szczęść Boże.
Szczęść Boże wszystkim telewizom, wszystkim też uczestnikom pielgrzymki, która się zakończyła.
Proszę księdza arcybiskupa, czym dla księdza arcybiskupa jest to miejsce, Ostra Brama i ta pielgrzymka, bo nie po raz pierwszy ksiądz arcybiskup gości tutaj.
No to jest miejsce najważniejsze w pewnym sensie w Polsce kiedyś. Miejsce, które ma równorzędną rolę z Jasną Górą i część ta wschodnia pielgrzymowała Polaków tutaj właśnie na Ostrą Bramę, a druga część pielgrzymowała na Jasną Górę. Więc i to ze względu na przeszłość, i ze względu na dawną obecność Polaków, już teraz mniejszą w tym miejscu, no, temu obrazowi należy się największy szacunek, dlatego że Matka Miłosierdzia, Matka Boża Ostrobramska, no ona była kiedyś czczona właściwie w większości polskich domów. Był obraz Matki Bożej Częstochowskiej, ale bardzo często był obraz właśnie tutaj ostrobramski. Więc myślę, że dla nas to zawsze będzie przede wszystkim podkreślenie tego, co związane jest z miłosierdziem Maryi i z czasem, który potrzebuje jak najbardziej miłosierdzia i dla nas samych, i dla tych ludzi, którzy cierpią na Ukrainie, dla tych narodów, które są zagrożone i są w niebezpieczeństwie. No, świat powinien się dźwigać i powinien dojrzewać, ale nie zawsze się to dokonuje. Za mało jest modlitwy.
Tutaj to miejsce Ostra Brama podwójnie jest ważna, ponieważ nie tylko Matka Boża Ostrobramska na nas tutaj spogląda, ale również tutaj po raz pierwszy został publicznie wystawiony obraz miłosierdzia, a więc to miasto Wilno również się wpisuje właśnie w ten szlak miłosierdzia Bożego, którym podążała siostra Faustyna Kowalska.
Można podziwiać, powiedzmy, rozmach tego kultu miłosierdzia, który stąd wychodzi, a w tej chwili właśnie koronkę do miłosierdzia Bożego można słychać na całym świecie, słuchać w każdym języku. Czyli czy w Australii, czy w Ameryce, czy w Ameryce Południowej, gdziekolwiek o 15 człowiek otwiera telewizję, tam gdzie jest też transmisja ta religijna, jest zawsze transmisja koronki do miłosierdzia Bożego. Więc to miejsce takie niewielkie rozmiarem w stosunku do Częstochowy ma Bodajże większe oddziaływanie poprzez samą treść miłosierdzia na cały świat.
I ostatnie pytanie, proszę księdza arcybiskupa. To miejsce, Wilno, jak powiedzieliśmy, Miłosierdzie Boże, Matka Boża Ostrobramska, ale zostańmy przy tej pielgrzymce, która właśnie się zakończyła. Ona wzywała nas do odwagi, tak brzmiało hasło. Czym dla chrześcijana jest odwaga? Jak okazywać w życiu chrześcijańskim odwagę, księdza arcybiskupa zdaniem?
No, ja myślę, że odwagą jest dla chrześcijanina stawanie po stronie Chrystusa niezależnie od okoliczności. Odwaga nie jest szaleństwem, to znaczy nie jest porównywalna do szaleństwa. Odwaga jest tą rozważną decyzją pójścia za Chrystusem, które to pójście nie boi się także najpoważniejszych konsekwencji. Dlatego, że tylko właściwie ci ludzie, którzy mają odwagę, ci są świadkami wiary i prawdziwymi świadkami wiary i ci zmieniają rzeczywistość. Większość nie ma wpływu na rzeczywistość albo ze względu na to, że nie ma wpływu na władzę, albo ze względu na to, że nie ma wpływu na warunki społeczne. Natomiast tylko ludzie odważni mają rzeczywiście możliwość zmiany tej sytuacji, jaka jest dookoła nich, także w sensie społecznym, właśnie ponieważ są zdeterminowani.
Ksiądz Michał Słojewski, salezjanin, przewodnik główny pieszej pielgrzymki z Suwałk do Wilna. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Dzisiaj pielgrzymka dociera do celu, którym jest Ostra Brama, w której się znajdujemy. Jaka to była pielgrzymka? Bo po 2 latach przerwy de facto pielgrzymi mogli wrócić do takiego pielgrzymowania w pełnym tego słowa znaczeniu, bo rok temu również pielgrzymka się odbyła, ale nieco okrojonej formie. W tym roku, rozumiem, wszystko się udało.
Tak, tegoroczna pielgrzymka wróciła, można powiedzieć, do starej formuły, do tej pierwotnej formuły, która nam przyświeca, a więc wszyscy razem jako jedna wspólnota mogliśmy kroczyć i przyjść przed tron Matki Bożej Ostrobramskiej, więc to jest wielka, wielka radość. Jaka to była pielgrzymka? Myślę, że pielgrzymka pełna nadziei, pełna tego, że w obliczu tego trudnego świata, który mamy, jesteśmy świeżo przecież po pandemii, kto wie, co będzie za chwilę, jeżeli chodzi o tą sytuację epidemiologiczną w Polsce i na świecie. Jesteśmy w czasie, kiedy za granicami naszego państwa Polski trwa wojna i stąd też hasło tegorocznej pielgrzymki: odwagi, ja jestem. Chcieliśmy sobie przede wszystkim przypomnieć, że wobec wszystkich zawieruch tego świata, wobec wszelkiego rodzaju trudności, kataklizmów, obecność Chrystusa, obecność Matki Bożej w naszym życiu jest bardzo realna, bardzo namacalna i to ona daje nam siłę i nadzieję do tego, abyśmy kolejne trudności w naszym życiu pokonywali.
To jest pielgrzymka, która ma wymiar oczywiście duchowy, katolicki, ale też wymiar taki, no można powiedzieć, patriotyczny, ponieważ wiele się mówi o tym, że to jest pielgrzymka Polaków, którzy idą też do Polaków, bo na Wileńszczyźnie Polacy stanowią większość. Jak kilka słów komentarza odnośnie tego właśnie patriotycznego wymiaru, to też jest ważne akurat w tej pielgrzymce.
Jak najbardziej. Od momentu wkroczenia na tereny zamieszkałe przez Polaków, takim pierwszym punktem, możemy powiedzieć bramą Wileńszczyzny dla nas jest polska miejscowość Koleśniki, która zawsze przepięknie i wspaniale pod przewodnictwem księdza proboszcza Tadeusza nas przyjmuje. Ten moment, ta pielgrzymka zaczyna biec dużo szybciej, bo tych spotkań z Polakami na każdym postoju, tych rozmów z naszymi rodakami jest tyle i one dotykają takich tematów, że tak naprawdę człowiek tylko oczekuje od postoju do postoju, czego nowego się dowie, jaką historię nową usłyszy, ile łez zobaczy wylanych przez naszych rodaków mieszkających tutaj na terenach litewskich zobaczy. Drugim takim ważnym wymiarem patriotycznym jest także nasza obecność w miejscach pamięci. Taka najmocniejsza rzecz, tak mi się wydaje, jest to apel poległych w małej wsi Koniuchy, gdzie partyzanci zamordowali polską wioskę, wymordowali całą wioskę. Ocalał tylko jeden Polak, który po latach te nazwiska, które pamiętał, przypomniał. Powstała tam pamiątkowa mogiła i tam co roku mamy piękny apel patriotyczny.
Wspominając tych wszystkich, którzy walczyli w obronie naszej ojczyzny, którzy walczyli o niepodległość Polski. Tych momentów takich patriotycznych, byśmy powiedzieli, jest więcej, bo praktycznie odkąd wejdziemy na tereny polskie, każda miejscowość jest związana z jakimś pomnikiem pamięci, jest moment zadumy, refleksji, modlitwy, a więc jak najbardziej możemy powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo patriotyczna pielgrzymka także.
Wracając do wątków duchowych, mówi się o Częstochowie, o Jasnej Górze, że to jest duchowa stolica Polski, ale tutaj, przed Ostrą Bramą, przed obliczem Matki Bożej Miłosierdzia też serce bije mocniej. Przynajmniej ja mam tak i zapewne ksiądz również.
Przyznam szczerze, kilka lat temu pierwszy raz przybyłem do Wilna z pielgrzymką, jeszcze jako zwykły pielgrzym. Wielkim zaskoczeniem dla mnie było bliskość Matki Bożej tutaj. Pani w Jasnej Górze jest pełna majestatu, dostojeństwa, zamknięta za kratami kaplicy cudownego obrazu. Trzeba się dostać przez bazylikę, przez całe wały jasnogórskie. Tutaj Matka Boża jest bardzo bliska człowiekowi. Przez okno kaplicy wygląda na całe Stare Miasto i każdy, kto się spieszy gdzieś do swoich obowiązków, spotyka się z znajomymi, najbliższymi, przyjaciółmi, w każdej chwili może się zatrzymać, spojrzeć w oczy Matki i doświadczyć tego miłosierdzia tak bardzo namacalne. To jest zawsze niesamowite doświadczenie i to gdzieś tak bardzo mocno człowieka buduje i myślę dlatego tak bardzo chętnie ludzie także tutaj do Wilna, do Ostrej Bramy pielgrzymują.
Jeszcze na koniec kilka słów takich technicznych. Mówiliśmy o tym, że pielgrzymka wróciła do takiej pełnej formy, pełnego wymiaru. Ile osób brało udział w pielgrzymce? Jakie ma ksiądz też pierwsze komentarze, bo już oczywiście pielgrzymka w momencie, kiedy rozmawiamy, za chwilę tutaj się pojawi. Natomiast jak księdza zdaniem to wyglądało? Jak pielgrzymi przeżyli w tym roku tę pielgrzymkę?
Myślę, że duża wdzięczność, że jest możliwość w końcu. Idziemy w pielgrzymce w taki sposób, jak każdy pragnął i marzył, nie tylko w wymiarze duchowym, ale tym namacalnym, że bolą nogi, że jest dużo trudu, cierpienia. Wiadomo, to jest bolesne i wymagające, jednak myślę, że kiedy będą za chwilę wchodzić pielgrzymi, to będą dominować przede wszystkim uśmiechy radości, może łzy radości, ale z tego, że udało nam się. Jesteśmy dzięki łasce Bożej, dzięki Matce Bożej, jesteśmy tutaj u niej. Pielgrzymowało nas około 450 osób, więc po tych 2 latach, kiedy najpierw w tej pierwszej pandemicznej pielgrzymce pielgrzymowali tylko przewodnicy, w zeszłym roku okrojona liczba, około 180 osób. W tym roku widać, że jest progres, że się odbijamy. Naszym marzeniem jako kierownictwa, moim osobistym jest, żeby ta liczba się podwoiła w przyszłym roku.
Do czego serdecznie zapraszam wszystkich i zachęcam, żeby doświadczyć niezwykłości tej pielgrzymki, tego, że ona naprawdę dotyka serca, przemienia serce i zupełnie inaczej nastraja na cały nadchodzący rok.
Maryja także i dzisiaj w niełatwym czasie prosi nas, odmawiajcie różaniec, odkrywajcie ten skarb, którym jest różaniec. Trwajcie na modlitwie w rodzinie, odmawiajcie różaniec, bo rodzina zjednoczona na modlitwie zjednoczoną pozostaje. Błogosławiony ksiądz Władysław Bukowiński, misjonarz Kazachstanu i Syberii, spędził prawie 14 lat w więzieniach i gułagach syberyjskich. Mógł wrócić do Polski w ramach repatriacji, a przyjął paszport sowiecki, aby być z zesłańcami i nieść im Chrystusa, dawać im nadzieję. W Karagandzie nie było ani kościoła, ani kaplicy. Ewangelizował w prywatnych domach, odprawiał msze święte, udzielał sakramentów. Kiedy przychodził do rodziny, to zawsze stawiał pytanie, czy modlicie się razem z dziećmi? Wyjaśniał, że kiedy w rodzinie zabraknie modlitwy, to młodego człowieka, który wyjdzie z domu i zetknie się z ateizmem, to ta fala ateizmu go pochłonie. Dzisiaj także jest wiele różnych zagrożeń czyhających na każdego człowieka, a przede wszystkim na młodego człowieka. Pamiętajmy, różaniec jest bronią i tarczą przeciwko złu i grzechowi.
No generalnie pielgrzymka jest takim przeżyciem duchowym przede wszystkim, tak, ale on spotkał nas i słońce, i deszcz, głównie deszcz chyba, tak, potem już było ciepło. Powiem wam, że w tym roku było mi ciężko, być może dlatego, że szłam w pewnej trudnej intencji i trochę było mi tak, że właściwie każdej nocy praktycznie spałam, bo potężnie bolały mnie kości. I wyjechaliśmy, jak byliśmy w Turgielach, dotarliśmy na nocleg, pojechaliśmy do Taboryszek na nabożeństwo Miłosierdzia Bożego. I po tym nabożeństwie, po błogosławieństwie Świętym Sakramentem, pierwsze dwie nocy, które naprawdę udało mi się pospać i ból zniknął. I za to chwała Panu.
Ja już tutaj na tej pielgrzymce z Suwałki do Wilna jestem 10. raz. Moja intencja to przede wszystkim dziękczynna intencja w intencji mojej rodziny całej, moich wnuków, mojej córki, mojej mamy, a przede wszystkim to też w intencji ojczyzny. Za pokój, za pokój w Polsce, za pokój na świecie. A jak się pielgrzymowało? W słońcu, w deszczu, różnie, ale naprawdę nie żałuję tych 10 dni. Mimo że naprawdę zostawiłam w domu wnuki, zostawiłam w domu małą wnuczkę, nie żałuję tych 10 dni. I jeszcze, jak mi Pan Bóg pozwoli, jak będzie wszystko dobrze, postaram się na przyszły rok, żeby uczestniczyć też w tej pielgrzymce, bo naprawdę atmosfera jest tu wspaniała. Można bardzo dużo poznać wielu ludzi, każdy ma swoje problemy, każdy ma swoje kłopoty, idzie z tym do Matki Boskiej Bo po prostu uważa, że Ostrobramska Pani we wszystkim pomoże. I tak jest, naprawdę we wszystkim pomoże. Bo ja sama odczułam ten dar pomocy przez ręce Pani Ostrobramskiej.
Pielgrzymowało mi się w tym roku dobrze. Ja idę po raz kolejny, już 10. raz idę do Matki Bożej Miłosierdzia. Lekko szłam, nie miałam żadnych odcisków w tym roku. Były chwile takie zmęczenia, ale to przechodziło. Intencja dziękczynna. Dziękuję Panu Bogu. Chciałam podziękować za uratowanie życia mojemu wnuczkowi i prosić o kolejne łaski.
Bardzo dobrze nam się pielgrzymowało. Idziemy całą rodziną, prawie, dwójka jeszcze została w domu. Idziemy w intencji, dziękując Maryi za naszą rodzinę, ale także prosząc o zdrowie dla teścia, który jest w szpitalu.
No jest to dla nas, dla mnie osobiście bardzo wyjątkowe miejsce, jeżeli chodzi o Matkę Bożą. No kiedyś wyleczyła mnie z choroby nieuleczalnej i dlatego chodzę. Ten rok jest dla mnie też taki troszeczkę, bo miesiąc temu zmarła nagle moja żona, więc również w jej intencji idę. Więc to jest takie magiczne miejsce. Przepraszam, nie powinno się mówić, człowiek wierzący nie powinien mówić magiczne miejsce, ale dla nas Polaków jest to wyjątkowe. To jest Matka Miłosierdzia, czyli praktycznie dla nas osoba, dzięki której możemy odzyskać odpuszczenie wszystkich grzechów, wszystkiego. A tym bardziej, że jak idziemy, to czuć tą opiekę tej naszej mamy.
Odważny to był ksiądz Jerzy Popiełuszko. Dzisiaj odwaga staniała, no ale pielgrzymka jest wyjątkowym przeżyciem. Ja tutaj przyszedłem do Ostrej Bramy po raz siódmy, z moją żoną po raz drugi. 15 lat temu zaczęliśmy pielgrzymować do Częstochowy, no ale Adam Mickiewicz napisał, że trzeba pielgrzymować do tej, co w Ostrej świeci bramie jasnej broni Częstochowy. Mamy za co Panu Bogu dziękować. Każdy ma, każdy człowiek, każdy Polak ma Panu Bogu za co dziękować, za życie, za zdrowie. A obecnie w tej sytuacji, która jest na Ukrainie, oczywiście modliliśmy się przez 10 dni o pokój na Ukrainie, na całym świecie, aby Matka Miłosierdzia z Ostrej Bramy i Matka nasza Czarna Madonna z Częstochowy również, do której za tydzień znowu ruszam od 6 sierpnia z Włocławka do Częstochowy, aby błogosławiła naszej ojczyźnie, aby omijały naszą ojczyznę te tragedie, które na dzień dzisiejszy się dzieją na Ukrainie, bo jak widzimy, u bolszewików, u Rosjan się w ich genotypie nic nie zmieniło. Także o to się trzeba modlić.
Przede wszystkim wielka wdzięczność w sercu Panu Bogu za to, że dał nam matkę, która zawsze jest dla nas. Tegoroczne hasło pielgrzymki to było Odwagi, ja jestem. To jest przypomnienie dla nas, że Pan Bóg jest z nami i odczuwaliśmy Jego obecność zarówno w drodze, jak i też w tych osobach, które nas witały i przyjmowały, za co ogromne Bóg zapłać. Kolejne pytanie, coś więcej?
Tak, czy to siostra pierwsza pielgrzymka, czy być może już jest siostra takim dojrzałym pielgrzymem, czy to jest jakaś tradycja dla siostry, żeby iść tutaj do Ostrej Bramy?
Po raz pierwszy pielgrzymuję pieszo do Ostrej Bramy. Byłam już w Wilnie, bardzo pokochałam tutaj Matkę Bożą, która przybliża właśnie to miłosierdzie Boże. Pielgrzymuję tak do Jasnej Góry, natomiast w tym roku chciałam iść w pielgrzymce dziękczynnej, ponieważ złożyłam w tym roku śluby wieczyste i to było takie dla mnie szczególne, żeby właśnie tu u stóp Matki podziękować za tę łaskę.